Mamo, jak poznałaś tatę?
Dzięki nowoczesnej technologii.
A, czyli przez internet.
Nie, synku. Dzięki testom D N A.
Mamo, jak się robi synka? Na boczku czy na brzuszku?
Co to ma znaczyć? Co to za pytanie? Wiesz co, idź do ojca albo idź się pobaw.
Tato, jak się robi syna? Na boczku czy na brzuszku?
Skąd to w ogóle ci do głowy przyszło? Skąd ty takie rzeczy znasz? Nie masz innych zajęć jak lekcje?
Pani na religii nas uczyło, jak się żegnać, ale nie pamiętam, czy syna było tak na boczku, czy bardziej na brzuszku. Tato, byliście na miesiącu miodowym?
Jasne, synku, że byliśmy na słonecznej, gorącej plaży.
Mhm. Wstegnie.
A gdzie się podział miód z miesiąca miodowego?
Ja ci wytłumaczę gdzie.
Ty już lepiej nie tłumacz, dobra? Bo nawiniesz makaron na uszy jak mi, z tą gorącą, słoneczną plażą za granicą województwa. Otóż miód z miesiąca miodowego, kochanie, wsiąkł w tatusia i tak został, stary piernik.
Tato, czy ty byłeś strażakiem?
Nie, synku, nie byłem strażakiem. To chyba prezent od mamy.
Ale jak to prezent?
Wczoraj jak wróciłem wcześniej z pracy, to już leżał w sypialni, koło fotela.